Hejka kochani, witam Was w odcinku vlogmasowym numer siedemnaście. Dzisiaj mamy o wiele lepszą też sytuację grzywkową. Jestem znowu w samochodzie. W sumie w samochodzie nagrywa mi się najlepiej. W ogóle ja bardzo lubię jeździć samochodem. E, słucham sobie wtedy muzyki, śpiewam, ogólnie lubię jeździć. Kiedyś nie lubiłam, bałam się, a teraz naprawdę mam mm, dość spory taki progres w tym wszystkim. Jestem znowu na Sa Coma. Mamy dzisiaj niedzielę, także jest y, ten dzień pięknie pokazuje zimą na Majorce, że żyją tutaj jednak ludzie. E, Dzisiaj mamy też wiatr, więc w ogóle tutaj widzę, że na plaży są kite albo windsurferzy, nigdy nie, tego nie rozróżniam. Potem Wam wstawię na przebitkach, jak to tutaj wygląda, jaki mam widok teraz, jak nagrywam do Was. Co będziemy dzisiaj robić? Dzisiaj zabiorę Was tak naprawdę do sklepu znowu. Tak naprawdę kupujemy pierdoły, nie będę dzisiaj robiła nic jakiegoś, nie wiem, specjalnego i robimy pogadankę o pogodzie na Majorce.
What a feeling, now it's time for Christmas. And Christmas is my favorite time.
Mamy już końcówkę grudnia, zaraz mamy święta i tak naprawdę mniej więcej w styczniu, w lutym ludzie zaczynają sobie planować wakacje, swoje wyjazdy. No i tak też wygląda mój Instagram, że ten okres jesienno-zimowy, kiedy jest low season, niski sezon, pojawiają się bardziej pytania typu jak wygląda życie na Majorce, jaka jest pogoda na Majorce w tym okresie, co się dzieje, czy warto przyjechać i też pojawiają się ludzie, którzy przeprowadzają się na wyspę i mają jakieś tam swoje pytania. Natomiast kiedy pojawia się styczeń, luty, marzec, to są takie miesiące, kiedy ludzie zadają pytania, gdzie jechać, żeby było najfajniej, gdzie jest najlepsza pogoda, no i jaka jest pogoda na Majorce. Także dzisiaj odpowiem Wam na to pytanie. Jeżeli chodzi o ten okres grudzień, styczeń, luty, są to najgorsze pogodowo miesiące. Statystycznie chyba styczeń albo luty są najbardziej deszczowe, ale też słuchajcie, na przykład w tym roku deszczu nie padało wcale dużo. Dzisiaj na przykład jest bardzo wietrznie, ale temperatura nadal jest o wiele przyjemniejsza niż w Polsce. Też warto dodać, że te nasze miesiące zimowe, one wcale nie są jakieś super ciepłe też na tej wyspie, bo my też tutaj nie mamy ogrzewania. Hotele też bardzo często nie mają ogrzewania, więc to może być dużym problemem dla osób takich, które nie lubią marznąć. To jest taki um, przeszywający, zimny wiatr wiejący, który naprawdę jak was wychłodzi, to łatwo zachorować i na pewno jeżeli chodzi o plażę, też piasek jest mokry, raczej nigdy nie schnie, jest po prostu wilgoć bardzo duża. No i ten wiatr jest taki nieprzyjemny, co powoduje, że po prostu na Majorce mimo wszystko jest zimno. Wiadomo, świeci słońce, ale to słońce czasami nie wynagradza nam tego, bo ten wiatr jest czasami wiejący na sto kilometrów na godzinę. Także jeżeli chodzi o miesiące grudzień, styczeń i luty, to mamy czasami temperatury, które sięgają ponad dwudziestu kilku stopni. Odczuwalne jest naprawdę ze trzydzieści czasami w, takim, w takich dobrych porywach. Natomiast w cieniu jest o wiele zimniej i ta amplituda jest po prostu duża i to się bardzo, bardzo odczuwa. Także jeżeli jedziecie w grudniu, styczniu lub lutym na Majorkę, no to warto jednak wziąć te kurtki, to takie cieplejsze, Jakieś, nie wiem, bezrękawniki, jeżeli wolicie, ale też ciepłe swetry. Zobaczcie, ja chodzę cały czas w długim rękawie i zazwyczaj w bezrękawniku. Nie miałam co prawda jeszcze ani razu na sobie kurtki zimowej w, w tym roku, ale to się może zmienić. Na przykład dodam Wam jeszcze jedną ciekawostkę. W tamtym roku, chyba w marcu, wstawię Wam tutaj gdzieś przebitki oczywiście z mojej stories, padał śnieg i to ten śnieg nie padał tylko w górach zazwyczaj, jak jest na Majorce, czyli na północy wyspy i na zachodzie, bardziej na północy, na północnym zachodzie, już ułatwiając to wszystko, to spadł za Manacor, czyli tak naprawdę w centralnej Majorce był śnieg. Także zaraz zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Dostawałam filmiki od Was, ale też od moich znajomych, którzy właśnie tam robią trasy po Majorce dziennie i tak dalej. Także pokażę Wam, jakie to były opady śniegu i to był chyba marzec z tego, co ym, pamiętam. Jak coś, to Wam napiszę tutaj na dole, ym, czy był to inny miesiąc, bo szczerze mówiąc nie do końca pamiętam. Tak statystycznie te temperatury w, w zimie, czyli grudzień, styczeń, luty na Majorce to są takie, no nie wiem, moim zdaniem tak średnio piętnaście stopni można powiedzieć, yy, i to nie są takie temperatury, że można się kąpać w wodzie, opalać i tak dalej, tylko bardziej spacerki, chodzenie po górach, ale też, nie wiem, usiądziecie sobie w kawiarni na słoneczku, to Was na pewno przygrzeje. Nie mówię, że Was nie opali, aczkolwiek ja no się ani nie opalam, ani nie kąpię i raczej ludzie tutaj morsują o tej porze, także tak wyglądają te temperatury. Nie można liczyć też na to, że będzie nie wiadomo jak pięknie krystaliczna czysta woda, bo częściej są fale niż taka tafla wody, aczkolwiek kilka odcinków dalej możecie zobaczyć, że byłam na Cala Anguila i Cala Mandia i tam była przepiękna woda, mimo tego, że mamy zimę, ale to było po prostu wtedy, kiedy te temperatury sięgały ponad dwudziestu stopni. Natomiast, co warto jeszcze podkreślić, wieczorami i w nocy jest zimno. Te temperatury sięgają czasami i zera, jak nie niżej, w górach zwłaszcza. Na przykład u nas wczoraj było siedem stopni i te siedem stopni wcale nie było odczuwalne jak siedem stopni, tylko jak takie zero albo jeden, jakbyście wyszli zimą z rana w Polsce na dwór. Tak samo jest odczuwalna ta temperatura u nas. Oczywiście nie temperatura typu minus dwadzieścia odczuwalna, tylko taka temperatura jak, nie wiem, ym, lekka, delikatna zima w Polsce po prostu. Co warto zabrać ze sobą zimą na Majorkę? Tak jak powiedziałam, długi rękaw, jakieś swetry, długie spodnie, na pewno jakieś sportowe rzeczy, żeby sobie właśnie wygodnie chodzić, dresy są spoko i warto, jeżeli wybieracie się do Airbnb czy hotelu, dopytać się właściciela, czy mają koce, koce elektryczne albo w ogóle kołdry i poszewki, bo często na Majorce nie ma kołder, w hotelach na przykład, tylko są same poszewki. I po prostu zapytajcie, czy, czy jest ogrzewanie i czy są kołdry, bo jeżeli nie, no to nawet jeżeli nie ma kołder, to czy są koce, które możecie sobie zawinąć w pościel, bo naprawdę to czasami jest problem i do mnie pisali ludzie, którzy ogrzewali się na swoich wakacjach zimowych suszarką. Ja też tak robiłam zresztą, to jest takie no już śmieszny inside joke. Także o to warto zadbać podczas wyjazdu na Majorkę zimą. I dodam jeszcze tutaj przy okazji, Że jeżeli planujecie wybrać się na Majorkę zimą, to warto wypożyczyć, wypożyczyć samochód, bo są one o wiele tańsze. To po pierwsze, po drugie nie ma w ogóle ruchu na drogach, to jest druga sprawa. A trzecia sprawa jest taka, że po prostu zwiedzanie jest o wiele tańsze. Niektóre wejścia są nawet darmowe do rzeczy, które latem są płatne, albo po prostu cena jest o wiele, wiele bardziej obniżona, ale też godziny otwarcia są skrócone lub wiele atrakcji jest na przykład zamkniętych, na przykład Jardines de Alfabia. Teraz przejdziemy sobie do drugiej części, czyli marzec, kwiecień, maj. Luty, marzec, kwiecień, dokładnie. Marzec, kwiecień, maj, czyli wiosna. Słuchajcie, to są bardzo fajne miesiące. Nadal pojawia się deszcz, temperatury sięgają już ponad dwudziestu kilku stopni. E, zaczyna się robić coraz cieplej, pojawiają się tutaj gołe nóżki już na ulicach. E, to są e, takie momenty, kiedy już pomalutku chowamy te e, zimno, zimowe rzeczy do szafy i wychodzą takie letnie, e, długie nadal spodnie, ale na przykład takie lniane, takie przewiewne sukienki i tak dalej, i tak dalej. Już pomalutku <clears throat> zaczyna być widać tych turystów też, bo w marcu już tam ktoś się pojawia na pewno. Temperatury już też mogą sięgać nawet trzydziestu kilku stopni odczuwalnie, ale to już bliżej lata, czyli już bym powiedziała kwiecień, maj. Na przykład w tamtym roku maj był naprawdę bardzo, bardzo gorący. Także maj to już jest taka, można powiedzieć, gwarancja fajnej pogody, ale może padać w ciągu tych miesięcy. Nie, nie możecie być nastawieni na pełne słońce i nie wiadomo jak cudowną pogodę. Warto wiedzieć, że w tych miesiącach też są opady deszczu i opady śniegu, bo mówiłam Wam, że w marcu padał śnieg. W te miesiące można się opalać, można się kąpać w wodzie. Co prawda ja weszłam w tamtym roku pierwszy raz w maju, pod chyba koniec albo w środku maja do wody, bo wcześniej była dla mnie za zimna. U mnie to grozi przeziębieniem i chorobami, ale wiem, że turyści inaczej odczuwają te temperatury, jest dla Was tutaj inny klimat, ja już jestem przyzwyczajona, więc troszeczkę to jest dla mnie inaczej. Także jeżeli miałabym Wam doradzić, kiedy przyjechać na Majorkę, jeżeli lubicie zwiedzać i nadal nie chcecie takich tłumów turystów, no to właśnie w tym okresie wiosennym. No i teraz czas na lato, czyli czerwiec, lipiec i sierpień. Są to najgorętsze miesiące, tutaj nawet nie trzeba mówić o tym, że jest po prostu gorąco i tutaj też od razu Wam zaznaczam. Jakby Majorka jest naprawdę no, wyspą śródziemnomorską i tutaj klimat jest cudowny, aczkolwiek też zdarzają się deszcze, więc może być i tak, że przyjedziecie w lipcu, czerwcu czy w sierpniu i będzie padał deszcz. Warto też podkreślić, że moim zdaniem czerwiec jest najfajniejszym miesiącem do maj i czerwiec są najfajniejszymi miesiącami do odwiedzin, bo wtedy jeszcze nie ma takiej wilgoci, natomiast w lipcu i sierpniu ta wilgoć pojawia się i jest bardzo uciążliwa, jest bardzo gorąco, bardzo się lepicie. Właśnie w tamtym roku pamiętam, że spotykałam ludzi na ulicy i mówili, że nie spodziewali się takiej wilgoci. Ta wilgoć dosłownie osiada na ciele, plus jak jesteście na plaży i jest piękna pogoda, świeci słońce, to mówiłam Wam nawet kilka odcinków temu, że niebo jest takie lekko szarawe, lekko za chmurą, ze względu na to, że właśnie ta wilgoć idzie oczywiście do góry i tworzą się przez to chmury. I nie macie takiej przepięknej cały czas pogody, tylko po prostu pojawia się ta wilgoć. Zwłaszcza tutaj u nas na północnym wschodzie i na północy. Na przykład południe jest o wiele bardziej przejrzyste pod tym względem i też o wiele bardziej ciepłe. Także jeżeli szukacie naprawdę upałów, ale też większej ilości rozrywki, no to na pewno polecałabym Wam okolice Palmy. No i przechodzimy do ostatniej partii, czyli jesień na Majorce, czyli wrzesień, październik i listopad. Słuchajcie, te miesiące też są cudowne. W tym roku mieliśmy bardzo fajne temperatury do prawie końca listopada, także naprawdę polecam też odwiedzić Majorkę we wrześniu, bo wtedy stabilizuje się też ta pogoda i mamy taką temperaturę i taki klimat przypominający ten w maju i czerwcu, także wrzesień jest naprawdę bardzo fajnym miesiącem do odwiedzin Majorki, październik również. I we wrześniu, jak i w październiku widać już ten spadek turystów. Są tutaj też na Majorce bardziej seniorzy, właśnie jeszcze rodziny z dziećmi i tak dalej, i tak dalej. To jest dopiero początek roku szkolnego, więc niektórzy jeszcze wybierają ten okres na wakacje ze swoimi dziećmi, ze względu na to, że też jest taniej. Um, także ja Wam też polecam te miesiące do odwiedzin. Tutaj też trzeba liczyć się na to, że będzie troszeczkę mogło być więcej opadów deszczu, chociaż w tym roku wrzesień, październik, listopad były suche, można powiedzieć. Nie padało jakoś super dużo, a jak padało, to padało godzinkę i zaraz wychodziło słońce na nowo i wyspa jest wtedy przepięknie zielona e, i naprawdę jest cudownie, także polecam te miesiące. I jeżeli chodzi o takie miesiące, na które bym zwróciła uwagę, że musicie być przygotowani na wszystko, typu żeby mieć i długie, i e, krótkie rzeczy, to będzie to na pewno okres po prostu od września, <clears throat> przepraszam, od września do, do maja. A jeżeli chodzi o czerwiec, lipiec i sierpień, no to tutaj już moim zdaniem same krótkie rzeczy się przydadzą, długie to już w ogóle nie ma sensu pakować. I właśnie w tych miesiącach letnich, nawet bym powiedziała od maja do października, warto zapytać w hotelach, czy mają air conditioning, czyli klimatyzację, czyli klimatyzację, bo te miesiące są po prostu upalne i męczące i jeżeli macie sam wiatrak, to on Wam naprawdę, uwierzcie mi, nie pomoże, a te tanie hotele mają tylko wiatraki i to te takie stojące lub te, które wiszą na ścianie i one też, no dobra, troszeczkę tam mieszają to powietrze, ale umówmy się, to nie działa tak, jak mogłoby działać, a wentylatory często są dodatkowo płatne i musicie je wynajmować na dni. Także bardzo polecam Wam, jeżeli będziecie latem na Majorce, to jednak szukać takiego hotelu, który ma air conditioning, czyli klimatyzację. Nie wiem już, bo już się pomieszałam, czy wcześniej o tym mówiłam, czy nie, aczkolwiek jeszcze małe kilka tipów. W momencie, kiedy wybieracie się poza sezonem na Majorkę, wybierajcie jednak tą Palmę i okolice tej Palmy. Po pierwsze, tam też są ceny niższe poza sezonem niż zwykle, nie jest super drogo, a macie blisko do lotniska, macie też komunikację miejską i tam jest co robić. Jeżeli chodzi o takie miejsca jak tutaj u mnie, S'Illot, Sa Coma, Cala Millor, to te miejsca są nudniejsze, co prawda jest bardzo ładnie, ale możecie przyjechać tu autobusem albo wynająć samochód i przyjechać tutaj samochodem, żeby pozwiedzać, bo jednak nocowanie w tym miejscu to są po kilku dniach naprawdę nudy. Nie ma tutaj co robić, tutaj więcej się dzieje pod względem budownictwa, reformacji hotelów, jest głośno, bo właśnie są jakieś, nie wiem, no wiercenie i tak dalej, i tak dalej na całym tam terenie, tym takim turystycznym, więc jeżeli wybieracie się na Majorkę Poza sezonem, to pamiętajcie o tym, że poza sezonem też hotele się remontują, więc wy będziecie w jakimś hotelu, który jest otwarty, a obok hotel będzie się remontował. No i uwierzcie mi, na swoich wakacjach nie chcecie mieć takich hałasów w dzień, przez cały dzień aż do wieczora. Także warto zwrócić na to uwagę i wybierajcie po prostu hotel gdzieś tam pod stolicą, bo tam się też dzieje, są właśnie jarmarki świąteczne i tak dalej, i tak dalej. Jakieś tam te takie rozrywkowe rzeczy, tam się po prostu więcej dzieje, więc tam polecam Wam się udać. A jeżeli chodzi o lato, to polecam kilka miejsc. Lato i tak naprawdę sezon od maja do października. Polecam tak. Na pierwszym miejscu polecałabym właśnie Sa Coma i okolice, potem Cala Ratjada, kolejne to Alcudia, kolejne to Cala d'Or, a już potem cała reszta, czyli Palma i okolice, bo jeżeli właśnie chodzi o lato, to w Palmie dzieje się aż za dużo. Jest tam też bardzo taka, taka mm, imprezownia bardziej, więc jeżeli szukacie bardziej spokoju, no to polecałabym północny wschód, jeżeli szukacie rozrywki, to południa, a jeżeli szukacie takiej, takiej mieszanki a i też ładnej, długiej, piaszczystej plaży, to polecałabym północny zachód, czyli Alcudia, Playa de Muro. Słuchajcie, nagadałam się jeszcze oczywiście tam gdzieś wcześniej, wstawię Wam dokładnie takie, mm, takie wstawki tutaj gdzieś na dole, super, pokazuję na dole, nie? E, takie wstawki em, ze statystykami pogody, jak to dokładnie wygląda, jakie są opady deszczu, jaka jest temperatura wody i tak dalej, i tak dalej, żebyście mieli takie, taki wgląd do tego. Ja po prostu ze swojego doświadczenia mówię Wam, jak jest i to też mówię Wam tak naprawdę na oko, bo yy, powiem Wam tak, jak mieszkam na Majorce przez cały rok, to naprawdę teraz mamy grudzień, a ja chodzę w swetrze i w bezrękawniku, więc yy, ta temperatura jest na pewno przyjemniejsza niż w Polsce, ale są też takie momenty yy, zim, zimą i jesienią i wczesną wiosną, że nawet kurtka zimowa to jest za zimno, bo tak wieje po prostu, że ten wiatr przeszywa aż do kości i jest naprawdę zimno, wilgotno i nieprzyjemnie. Także warto być ubezpieczonym. Nie myślcie, że Majorka to jest, nie wiem, jakiś Egipt, gdzie za dnia czy jest zima, czy jest lato, to te temperatury sięgają ponad trzydziestu stopni. Także jest tutaj troszeczkę inaczej, ale Majorka jest naprawdę piękna i bardzo ją Wam polecam odwiedzić także zimą. Tym bardziej, że teraz mamy bezpośrednie loty na linii Warszawa-Palma i to jest jedyna bezpośrednia linia z Polski na Majorkę. Teraz widziałam parę dni temu, że bilety są za osiemdziesiąt parę złotych, także naprawdę bardzo się opłaca i tak jak mówię, lećcie do Palmy, bierzcie sobie hotel też w okolicach Palmy, wynajmujcie auto, zwiedzajcie wyspę, bo jest cudownie. Są nadal piękne widoki, wiele atrakcji jest otwartych, są tańsze, są fajne restauracje, jest co robić, a jeżeli nie wiecie co robić i chcecie plan zwiedzania, to napiszcie do mnie, napiszcie też do mnie po zniżkę na samochód i naprawdę ja zawsze chętnie doradzę, także jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do kontaktu i zapraszam Was na kolejny odcinek już jutro. Buziaczki!
Bo co tu się stało, Neo?
Zaplątałeś coś.
siedemnaście. Dzisiaj jest malutkie takie. To kremik na moje te.
Na co?
Yy, ja mam... Tak zrobię.
Wrinkles?
To zmarszczki.
Zmarszczki? Jak tak zrobię?
To mam zmarszczki. Ja wiem, jaki kremik to jest.
No, co to jest?
A, na moje włosy nieogarnięte. Ja zapuszczam długie włosy i będę musiał takie życie używać.
No kupiłam ci, bo ostatnio nie miałeś i szukałeś, więc ci kupiłam.
No. A co to jest glanc? Glanca? Glaca?
Będziesz miał glacę, no.
Na glacę?